Cześć, tu elpiczek, witam was w kolejnej grze, w kolejnym gameplayu z gry. Jest to gra Hearts of Iron cztery. Jeszcze w tą grę nie grałem, więc będzie to dla mnie nauka. Zaczniemy, mamy możliwość wyboru dwóch scenariuszy, ale zaczniemy w roku trzydziestym szóstym. Eee, gdzieś czytałem, że najlepiej jest zacząć dla nauki Związkiem Radzieckim, czyli tak zwanym Z S R R-em, czyli też tak zrobimy. No i co? No i zaczniemy tą grę. Przywódca oczywiście Stalin, komunizm, ech, rząd totalitarny, następne wybory nigdy. No więc zaczynamy. Tylko poziom trudności. Rekrut, zawodowiec czy weteran? O. Nie wiem, może damy na początku jako rekrut z tego powodu, że jeszcze w to nie grałem i będę się tego uczył dopiero. Gdzieś tylko obejrzałem jakieś małe zajawki z tej gry. Spodobała mi się, widzę, że jest w miarę trudna, ale może, może dzięki temu przypadnie mi do gustu. Będziemy mogli się... E, będę mógł się więcej jej nauczyć. Zapauzujemy na chwilę. Czy ona idzie? A nie, to teraz puściłem. Zapauzujemy, żeby to wszystko poustawiać. Dobra, to wybierzemy jako pierwsze. Teatr Radziecki, a nazwiemy to Japonia. Dobra, może inaczej. Japonia i okolice. Ustawimy dla nich e, linię frontu. No co jest? No dobra, tu niby nie mogę. Ojej. Ci też należą, tak? Tak, no, no dobra, to linię frontu.
Hmm. Jak to się robi? No coś, coś... Ja bym chciał większą tą linię frontu, nie tylko... A, dobra. Ja miałem linię ofensywną zrobić, nie linię frontu. Czy dobrze mówię? Nie, no dobrze, linię frontu. No powiem wam, że nie wiem, o co chodzi, nie rozumiem tego. Kliknij, aby wyznaczyć linię wzdłuż jej frontu. Kliknij, by przytrzymaj kursor na granicy z innym krajem. Krajem, aby precyzyjnie wyznaczyć wspólny front. Kliknij prawy. Jeszcze raz. O, dobra. Coś tam po prostu nie chciało zadziałać na początku. Dobra. To jest jeden. Tych weźmiemy sobie jako drugich. A ty do czego należysz? Do niczego chyba. Dobra. Tu ustawimy sobie... Nie, to nie w tą stronę. O. Koło Singapuru. Jeszcze tak, im wyznaczymy tutaj. A tym jakby mieli iść, to niech idą gdzieś. Linia frontu, linia ofensywna. O, tutaj, dobra. Tu mamy jeszcze kilka jednostek, z nich też zrobimy jakiś tam front. Ale jako nowy teatr Zachód czy Finlandia? Fin i Zach.
Dobra, Finlandia i Zachód. Tu będzie. Mhm. Tu wystawimy linię frontu na wzdłuż Finlandii. A to resztę weźmiemy. Jeszcze tu jest jedno. I im wybierzemy linię frontu. Oj, nie ten. Tutaj, o. O. Dobra. To to mamy. Możemy powoli puścić, niech to idzie. Tym jeszcze wyznaczymy e, linię ofensywną tutaj, a tym jakby co tu na Tallinn. Dobra. Teraz tak, badania. O właśnie, moglibyśmy jakieś badania dać, nie? Fabryka. Słyszałem, że to jest najważniejsze. Piechota morska. I wiem, że nie wiem, czy dobrze robię, ale marynarka, lotnictwo. Co tu jest jeszcze? I budowa. Dobra. Wolne fabryki cywilne. Właśnie, trzeba wybudować jakieś fabryki. I tutaj. Na razie to wszystko. Cel narodowy. Damy na razie chwilę pauzy. Konstytucja stalinowska.
Zrobienie sieci kolejowej. Może konstytucję najpierw damy, tak? Siła polityczna plus sto sześćdziesiąt. <clears throat> No, uczę się tej gry, więc jeżeli popełniam jakieś błędy, to wybaczcie, ale, ale nic na to nie poradzę. Fabryki nowe niech dochodzą tutaj. E, jak dodać nową fabrykę? Hmm. Broń. Zbuduj okręty. Piechoty i artylerii. Jak zbudować kolejną fabrykę? Chciałbym mieć dwie, dwa, dwie fabryki wyposażeń dla piechoty. O, dobra. Dobra. Może nam lecieć. Trochę przyspieszymy. Niedużo. Wybralibyśmy jeszcze dowódców, co? Bierzemy dowódców jakiś. Szybkość czołgu, dywizji pancernej. Dobra, to mamy jednego. Niech się szkolą. Tutaj też wybierzemy. Też szkolenie.
Andrzej Gorbaczow. Też szkolenie. I tutaj... A, to, to już są co wybrani, tak? O, Brze- Breżniew. A też niech szkoli. Dobra, i tu widzę, że się już podnoszą. Duży jest zawodowiec. A, ja jeszcze bym chciał wszystkie swoje konne wymienić na inne. Bo czytałem, że konne nie są dobre. Tak. Tak. Dobra. Jezu, ale konnych to tu jest, a jest. Widzicie, to, trochę to zajmuje czasu. Ale chyba nie da się zrobić tego jakoś automatycznie. A strasznie dużo tu ten jeden ma. Dwa konie mi uciekły. Mam górskie, ale te górskie może przeniesiemy bardziej w górzyste tereny, bo tu raczej górzystych terenów nie mamy. Hmm. Tu są konie. Dobra, potem się zajmiemy przenosinami górskich. Tu też są jakieś koniczki. Najpierw się zajmiemy tym, a potem troszeczkę uporządkujemy, może ładniej to wyjdzie. No, patrzcie, ile tu jest koni.
Żadne dywizje nie są szkolone? Jak to nie? No to szkol. Nie wybrano celu. O co chodzi? Nie no, modernizacja i uzupełnienie to jest najważniejsze. Dla mnie. Tu widzę, że są jednak szkolone. Jeszcze ci zostali. Dobra. Teraz tak, chodźmy tutaj. I weźmy od dołu. Tam było chyba więcej tych górskich. Tu jest, o. Czy mogę tak je zaznaczyć? I czy mogę je przesunąć do tej armii? Klik, control klik. Dobra, control klik. Czy one ruszyły? Tak, one idą tutaj, dobra. A czemu ja tu nie mam żadnych żołnierzy, jeżeli ja... Aha, bo wszyscy tu są. Ale ja mówiłem, żeby to była taka duża linia frontu.
O. Wy się musicie jakoś rozdzielić, bo to tak nie może być. Aha, jednostki są zmęczone. Dobra, to co? Na razie niech są zmęczone, na razie niech się szkolą. No ale powinny się też porozstawiać. Ci się tu przenoszą. No to się dość ładnie porozstawiała. Tutaj też jakieś dziadostwo się zrobiło. Dobra, na razie niech się szkolą. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Dyplomacja, handel, budowy. trzydziestego szóstego. dwudziestego pierwszego maja trzydziesty szósty, dobra. Produkcja. Sprzęt wsparcia, może tak byśmy dali. Żeby jakieś fabryki tam poszły. Sprzęt wsparcia, wsparcie piechoty. Jeszcze jedno. O, dobra. I co, porozstawiały się czy nie? No niezbyt. Hmm. Dobra, zobaczymy. Czy jak się nie porozstawiają, to będziemy musieli...
Remizacja nad, Naderni. Niemcy wrzucili wojska na Nerii w pobliżu granicy z Francją, co jest jednym, jawnym pogwałceniem traktatu wersalskiego. Mieszkańcy regionu serdecznie powitali żołnierzy, a Francja i Wielka Brytania zareagowały dość spo spokojnie. Pewien brytyjski obserwator stwierdził nawet, że Niemcy po prostu spacerują po własnym podwórku. Okej, zrealizowaliśmy cel konstytucję. Nie chcę na razie. Cel narodowy. Hmm. O, jeszcze tu jest. Dobra, damy wielką czystkę. A co? Niech się rozprawią z... Okej. Nie to, co to jest? Jak plany bitewne bez przydzielonych jednostek? Nie rozumiem. Aha. Nie wiem, no pewnie coś źle robię. Zobaczymy z czasem, jak to wyjdzie. No, widać, że ćwiczy ten przynajmniej. Zmęczony. No na razie niech ćwiczą. Widzę, że odpo... że, że ćwiczyć ćwiczą. Ach, badania. Badania już powoli się ruszają. Najbardziej nie rozumiem tego, czemu mi się tu nic nie rozstawiło. Hmm. Odwołaj rozkazy. Tu się ładnie rozstawili. To są ci, dobra. A to są ci. Dobra, spróbujemy to zrobić jeszcze raz. Linia frontu. Może dlatego to nie działało. Dobra.
Dobra, i zobaczymy, co teraz będzie, co wyjdzie z tego. Czyli tu może być ten sam problem. Choć w sumie tu się już powoli rozstawiają. Dobra, tu się powoli rozstawili. I tu też się chyba ruszyli, czy nie? No chyba nie, na razie ćwiczę. No nic. Dziękuję wam za ten odcinek. Zobaczymy, co wyjdzie z tego dalej. A, jeszcze jakieś zmiany w rządzie mogę sprowadzić. Ale to już w kolejnym odcinku. Dziękuję wam. Trzymajcie się, hej.